Zróbcie mi taką galaretkę do wyciskania. Nie ma sprawy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, zobaczmy, co tu mam. Kola? Idealnie. Patrzcie, co potrafię. Czyż to nie jest wspaniałe? Uwielbiam kolę. A bez pomocy rąk? Super! Pyszności. Ojej! Ola Boga, tylko nie to! Ratunku! Niedobrze mi. Co za smród. Przepraszam, sama się nie spodziewałam. Dobra, pora wsypać skittlesy. Myślę, że młoda będzie zachwycona. Mam tu jeszcze syrop klonowy. Też go dodam. Im słodsze, tym lepsze. Zamykam i potrząsam butelką. Właśnie tak. Ojej, zakrętka się przykleiła. Kiepsko. Pomocy! Otwieraj się! Już prawie. Wszystko w porządku, kochanie? Tak, tak. O kurczę, syrop przykleił mi się do paznokci. Ale za to butelka się teraz otworzy. Całe szczęście. Nie szkodzi. Najważniejsze to nakarmić młodą. Zrobię galaretkę z coli przy pomocy tego mrożącego sprayu. Zobaczmy. Idealnie. Babciu, zasnęłaś? Mamy tu challenge. Patrz, fajnie, co? Myślę, że to przesada. Łatwiej użyć dżemu, konfitur albo miodu. Wezmę miód. Kochanie, już do ciebie lecę. O, jaki sympatyczny miś. Zamrożę go i gotowe. Tylko miód i tym chcesz zaskoczyć małą? Zobaczymy, czym ty ją zaskoczysz. Ja wezmę kolę, o którą przecież prosiła. Znam różne sztuczki kulinarne. Wleję na pół na patelnię i dodam żelki. A żeby wyszła z tego galaretka, potrzebuję żelatyny. Dobrze, że mam zawsze ją pod ręką. Teraz muszę to tylko wymieszać i przelać z powrotem do butelki. Użyję do tego lejka. Hop! No, galaretka prawie gotowa. Wygląda tak pysznie. Sama bym to zjadła. Butelka jest pełna, można zamrażać. To mój najnowszy wynalazek. Super zamrażacz. Chwilka i galaretka jest gotowa. Właśnie tak. Wow, brawo. To było łatwe. Dziękuję. Myślę, że wyszło mi idealnie. A jak tam miód? A, właśnie, dziękuję za przypomnienie. Też jest gotowy. Ojej, jaki lodowaty. Co robić? Nie czuję rąk. Podmucham, może się rozgrzeją.
O, zadziałało. Dzięki Bogu. Babci nic nie jest. Kochanie, oto twoja galaretka. Ojej, trzy galaretki. Nie wiem, od której zacząć. Ale słodziak. Ty pierwszy. Cześć, misiu. Co mi przyniosłeś? Zaraz się dowiem. Miodową galaretkę? Ale fajnie. Powinna być słodka i smaczna. Tak, jest okej. No nieźle. Wow, a to moja ulubiona kola. Co w niej jest? Ciekawe. Chętnie spróbuję. Galaretka jest trudna do wyciśnięcia, ale wygląda świetnie. Zaczynamy. Super, podoba mi się. To jest pyszne. Dziękuję, szefowo kuchni. Co jeszcze zostało? Galaretka od siostry. Wow, widzę tam cukierki. Jest taka ładna. To jest boskie. Mmm, wspaniała. To najlepsza galaretka, jaką kiedykolwiek jadłam. Zwyciężasz. Jak to możliwe? Ale czad, dzięki, kochana. Brawo. Następne danie to gofry. Świetny wybór. Co? A, już widzę. Nie wiem, jak je robić. Jakoś to będzie. Aby zrobić ciasto na gofry, trzeba wziąć mąkę, jajko i masło. A teraz dodam cukier i mleko. Świetnie. Gdzie moja trzepaczka? Babcia pokaże wam, jak to się robi. Mieszam tak szybko, że nikt mnie w tym nie pokona. O rety, naprawdę. Widzisz, co potrafię? Szacun, babciu. Ach, te babcie. Nie łatwiej byłoby zrobić to mikserem? Lepiej oszczędzać siły i być bardziej pomysłowym. Ja na przykład mam świetny pomysł. Myślę, że mała to doceni. Zrobię kolorowe gofry. To ciasto będzie czerwone, a to żółte, zielone i niebieskie. Możesz nie zawracać sobie głowy, nie masz szans. Zobaczymy. Co za bzdury, czy to wszystko musi być takie trudne? Można przecież dodać nutellę i wygrać. Babcia i szefowa kuchni nie znają się na łatwym gotowaniu. Wszyscy uwielbiają krem czekoladowy. I kiedy one się kłócą, ja już zrobię gofra. Och, jaki gorący, ale jak pięknie pachnie. Ślinka mi cieknie. Nie mogę się oprzeć. Super. Jestem geniuszem. To jest przepyszne. Niam, niam, niam. A co z młodą? To miało być dla niej. Nie szkodzi. Zaraz zrobię następny. Uważaj, żebyś tego też nie zjadła. Dobrze, że babcia ma wszystko pod kontrolą. Tak ładnie pachnie. Zwycięstwo jest moje.
Aha.
Tak, jasne. Mój gofr jest o wiele ładniejszy. Co wy na to?
Nie pokonasz babci. Za nic. Nie licz na to. Ale odjazd, te gofry są przepyszne. Przepraszam, siostrzyczko, ale nie mogę się opanować. <clears throat> Co? Challenge jeszcze się nie skończył. No i co? Przecież nic nie zrobiłam, nie złoście się. Przygotuję jeszcze jednego gofra. Zobaczycie. A gdzie mam ciasto? Kurczę, skończyło się. Jak to? Co robić? Wiem, mam w plecaku makaron instant. Zrobię z niego gofra. Muszę tylko zalać go wrzątkiem i chwilę poczekać. Makaron jest gotowy. Gofrownica zrobi resztę. No i gotowe. Właśnie tak. Zapiekamy. A ja dojem. To takie dobre. Jeszcze coś w ciebie wchodzi? Co za żarłok. A mój idealny gofr jest gotowy. Wyszedł świetnie. Przekroję go na pół i zrobię z niego tęczę. A chmurki będą zbite śmietany. Fajnie. Udekoruję całość posypką. No wyszło nieźle. Ale babcia ma swój przepis na sukces. Lody Baskin Robbins, truskawki i posypka. Dziecko będzie zachwycone, jestem tego pewna. Pięknie. No i co najważniejsze, smacznie. Ciekawe, babcia wymiata. Ja też muszę się postarać. Co zrobić z tym gofrem? Wiem, posypię go serem w proszku. No i hop. Dodam więcej sera. Ojej. A psik! O nie, poszło mi w nos. Jak łaskocze. Wszystko w porządku, jesteś cała brudna. Musisz być bardziej ostrożna. Daj spokój, babciu, zdarza się. Patrz, jestem już czysta. A ręce obliżę, to takie dobre. Co za maniery, chcecie spróbować? Nie, dzięki. No i nie trzeba, jesteśmy gotowe. Gofr z makaronu? To takie niezwykłe. Ciekawe, nigdy wcześniej takich nie jadłam. Jak chrupie. Ale smakuje okropnie. Fuj, nie chcę tego. Jak to? No nie wierzę. Wow, tęczowe gofry. Tak pięknie wyglądają. Spróbuję, jak smakują. Są niezłe. Podobają mi się. Wspaniale. Ojej, gofry z lodami? To idealne połączenie. I jeszcze truskawki.
Już mi ślinka cieknie. Rewelka. O mój Boże, to jest niewiarygodnie pyszne. Chcę więcej. Babciu, wygrałaś. Gratuluję. Hurra! Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży.
Come on!
Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha.
What?
Ale największego ma Candy.
Uh-oh!
Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli. Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości.
Uh-oh!
Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego ryby nie gryzą? Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Awesome! Oh, man!
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś. Poli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła.
Oh, come on!
O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona. Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna. I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę. To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem. Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam. Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko.
Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome! Come on!
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam.
Real!
To się nazywa baton. Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą. Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury. Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się! A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A, nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix. No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi!
Okay.
Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Mmm, są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze.
I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyny, jestem taka pełna. Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny. Zara, ostrożniej! Rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam, i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta! Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie.